Dzień dobry Państwu, Łęgocki Krzysztof, firma ICB Pharma. Znajdujemy się na południowym Mazowszu w gospodarstwie pana Darka Szymczaka w kwaterze Wiśni Łutówki. Jak widać, już mamy taki okres, że płatki kwiatów zaczynają opadać, natomiast tego kwiatu jest bardzo dużo. Widać, że potencjał plonotwórczy jest ogromny, natomiast trzeba zwrócić uwagę, że tych owadów zapylających w obecnym sezonie jednak nie jest za dużo. Dlatego my jako firma ICB Pharma oferujemy Państwu produkt, który nazywa się biopolin. Jest to atraktant dla owadów zapylających, który zwiększa atrakcyjność kwiatów zarówno wiśni, czereśni, gruszy, śliwy czy jabłoni oraz roślin jagodowych i pokazuje ten sezon i lata poprzednie, w których też były problemy z owadami zapylającymi, że stosowanie produktu w znacznym stopniu wpływa na ilość, jak i jakość plonu, który uzyskujemy z kwater, na których produkt był zastosowany. Pan Darek już od kilku sezonów stosuje biopolin, jak i wprowadza na swoje plantacje owady zapylające. I to jest jeden z elementów, który w znacznym stopniu wpływa zarówno na ilość, jak i na jakość plonu z tego gospodarstwa. To są naczynia połączone. Pamiętajmy, że wprowadzenie na przykład murarki czy pszczoły miodnej to nie jest jedyna rzecz. W okolicy sadu mogą pojawić się rośliny bardziej atrakcyjne dla pszczoły, dlatego warto stosować biopolin, by te owady zapylające zatrzymać na plantacji. Produkt biopolin staramy się zastosować na samym początku kwitnienia. Stosujemy go w formie oprysku na całą powierzchnię bądź część powierzchni sadu bądź plantacji. Jest to produkt, który zarówno pod względem zapachowym, jak i smakowym zwabia owady zapylające i przekłada się to na zwiększoną ilość nasion w owocach. Przekłada się to na zwiększenie zawartości różnego rodzaju składników pokarmowych w owocach, na przykład wapnia czy mikroelementów, jak i przekłada się to na przykład na wyrównanie ilości owoców takiego samego kalibru na pędach. Biopolin jest to mieszanina różnego rodzaju naturalnych substancji smakowych i zapachowych, które są bardzo atrakcyjne dla owadów zapylających. Tutaj mam na myśli pszczołę miodną, murarkę, trzmiela i wszystkie inne dzikie owady. Biopolin jest produktem, który wskazuje miejsce, wskazuje owadom miejsce, gdzie są kwiaty, gdzie jest pyłek, gdzie jest nektar. I zarówno w warunkach optymalnego przebiegu pogody jest to dobry produkt, natomiast też trzeba pamiętać, że w latach, kiedy warunki pogodowe nie były do końca sprzyjające w okresie kwitnienia dla oblotu owadów zapalających, na plantacjach, na których stosowany był produkt biopolin, ten efekt zapylenia i później plonowania był zdecydowanie na wyższym poziomie niż tam, gdzie ten produkt nie był zastosowany. Zwróćmy uwagę, że mimo w miarę optymalnych warunków pogodowych w obecnym sezonie, na niektórych rejonach Polski ilość owadów zapylających w sadach czy na plantacjach jagodowych nie jest wystarczająca. Przyczyna nie jest do końca znana. Takie sytuacje w latach poprzednich również miały miejsce. Wynikało to z warunków pogodowych bądź z możliwości przeniesienia się owadów zapalających na inne regiony, na rośliny bardziej atrakcyjne. W okresie, kiedy kwitły sady bądź jagodniki, mógł kwitnąć na przykład rzepak, który jest bardziej atrakcyjny. Dlatego ta ilość tych owadów może być na naszej plantacji ograniczona, a przekłada się później to na ilość, jak i jakość plonowania. Znajdujemy się w kwaterze jabłoni, która jest przeznaczona na produkcję jabłek typowo dla przemysłu. Tutaj, tak jak nam mówi pan Darek, walczymy o ilość. Czym więcej owoców, tym lepiej, bo z tonażu mamy zysk. I tutaj od kilku sezonów pan Darek stosuje biopolin właśnie w celu poprawienia zawiązywania jak największej ilości i kwiatów, żeby później te kwiaty przekształciły się jak największą ilość zawiązków. I biopolin jest jednym z elementów, który ma temu pomóc. Pamiętajmy również, że w uprawie jabłoni bardzo ważna jest ilość nasion w owocach, bo ilość nasion przekłada się na zawartość składników pokarmowych, które się w owocach magazynują. Tutaj w pierwszej kolejności przychodzi nam na myśl wapń, który jest odpowiedzialny zarówno za jędrność, jak i właściwości zbiorcze i pozbiorcze jabłka. Podsumowując, okres kwitnienia dobiega końca. Sadownicy bądź producenci roślin jagodowych, którzy zastosowali biopolin w tym sezonie, są bardzo zadowoleni z ilości owadów, które odwiedziły ich plantacje. Natomiast pamiętajmy, że kończy się kwitnienie, zaczyna się okres budowania zawiązków i owoców. Jest to moment, w którym warto wykorzystać produkty wapniowe. Z naszej gamy mamy produkt Canyon CA, czyli saletrę wapniową opartą na technologii cieczy jonowych. Pamiętajmy również, że jest to sezon, w którym Zarówno parch, jak i mączniak mają się całkiem dobrze. I my jako firma ICB Pharma oferujemy Państwu dwa produkty, które są uzupełnieniem tradycyjnej metody walki z tymi patogenami. I mam tutaj na myśli produkt Megis, jak i produkt Miligard. Po więcej informacji zapraszam na nasze strony internetowe bądź do pracowników terenowych firmy ICB Pharma.